Wydawnictwo Nasza Księgarnia. Opowiem ci, mamo, co robią żaby. Narysowała i opowiada Kasia Bajerowicz. Strona druga, na której żabie życie nabiera rumieńców. Żaby w pełni korzystają z życia, rozmnażają się ochoczo. Na pierwszym planie widzimy w pełnej krasie dwie żabie pary, które starają się o potomstwo. Wiecie, dlaczego w jednej małej żabiej mamie mieści się tyle jajeczek? W żabie wodnej może być nawet dziesięć tysięcy jaj. Otóż dopiero po złożeniu skrzek pęcznieje do takiej postaci, w jakiej go widzimy. Żabia żona składa jajeczka, a tulący ją do siebie małżonek oblewa je nasieniem. Skrzek pęcznieje i pływa wśród roślin wodnych w postaci kłębów, sznurów, podwójnych sznurów. Wyglądają trochę jak podwójna helisa, czyli model struktury D N A. Żabi, a właściwie płazi, czuły uścisk nazywamy ampleksusem. Prócz tulących się do siebie par widać też żaby z balonikami na buzi. Nie, nie bójcie się, wcale nie bolą ich zęby, bo przecież żaby nie mają zębów. Te baloniki to rezonatory, a żaby, które je nadymają, to samczyki śpiewające piosenki dla samiczek. Żabie śpiewy są ściśle związane z godami i temperaturą. Im cieplej, tym intensywniejsze wrzaski. Rozbrzmiewają do końca czerwca. Żaby wydają z siebie dźwięki. R, R, koak, ak, koak, ak, brekekeks. Nigdy kum, kum. Tak wołają kumaki, których na tej stronie nie ma. Kumaki to też płazy, ale nie zaliczamy ich do żab. W szuwarach zaszeleściło. Pewnie podziałał urok żabich pieśni i komuś przypomniały się bajki o całowaniu zamienionych w żaby książąt i księżniczek. Bardzo nierozsądnie, bardzo. Nie należy bowiem całować płazów. Z prostej przyczyny. Większość ludzi nie odróżnia żaby od ropuchy, kumaka lub rzekotki, a te są jadowite. Drażnione lub wystraszone wydzielają toksyny przez skórę i całując je można się zatruć.
Tutaj przysiadł pająk topik. Niezwykłe stworzenie. Mógłby spokojnie żyć na lądzie, ale wybrał na dom wodę. Opowiem o nim jeszcze później. Po powierzchni przesuwają się nartniki. To te owady na chudych nogach. Nie należy ich łapać. Potrafią bardzo boleśnie ukłuć. Są drapieżne. To, że pojawiły się na wodzie, oznacza, że wzrasta temperatura. Wiecie, jak pan nartnik wabi panią nartnikową? Gra dla niej nogami na lustrze wody. Zresztą także nogami wyczuwa, gdzie znajduje się jego potencjalna ofiara. Jest drapieżny. Mylimy go z poślizgiem i plesicą, poruszającymi się w podobny sposób, ale naprawdę trudno je od siebie odróżnić. To wszystko pluskwiaki. Po prawej nieśmiało zaczyna wyglądać z pomiędzy trzcin rzekotka, a na jednej z roślin przysiadł pająk kwadratnik trzcinowy. Słabo się ukrył. To, że nie widać innych kwadratników, wcale nie znaczy, że ich tu nie ma. Są po prostu zdolniejsze od kolegi. Nie zauważamy ich przebywając nad wodą, bo znakomicie się kamuflują, ale jest ich masa. Z mułu na dnie wykopuje się zaspana żaba. Obok niej rośnie rogatek sztywny. To ta choinkowata roślinka. Nie wytwarza korzeni, ale przyczepia się do podłoża za pomocą specjalnie przekształconych liści. Zwykle występuje z grzybieniami, zwanymi liliami wodnymi, i bardzo mocno natlenia wodę. Jest też znakomitym schronieniem dla wielu malutkich stworzeń wodnych. W rogatkowych zaroślach widać dwa dziwne, jakby uśmiechnięte stwory. To słodkowodne małże, szczeżuje. Kiedyś były bardzo pospolite, ale ponieważ potrzebują do życia całkiem czystej wody i są nadzwyczaj wrażliwe na zanieczyszczenia, to jest ich coraz mniej. Jeden z małży, szczeżuja wielka, jest zagrożona tak bardzo, że wpisano ją do Polskiej Czerwonej Księgi i objęto ją ścisłą ochroną gatunkową. Są jadalne, a kiedyś z ich muszli robiono guziki. Podobno szczeżuja olbrzymia może dożywać nawet sześćdziesięciu lat i osiągać wielkość do dwudziestu pięciu centymetrów. Wrażliwość szczeżuj wykorzystuje się w nowoczesnych oczyszczalniach ścieków. Małże są filtratorami, co oznacza, że odżywiają się, odfiltrowując z wody potrzebne składniki. Wkłada się je do przepływowego zbiornika z wodą, a na ich skorupach umieszcza się czujniki. Jeśli pojawia się zanieczyszczenie, to małże gwałtownie się zamykają, czujniki wszczynają alarm i zamyka się przepływ wody do czasu zbadania zagrożenia.
Na małżu po lewej siedzi larwa jednej z ważek. Na którejś kolejnej stronie postanowi dorosnąć. Na małżu obok siedzą larwy jętek, a kawałeczek dalej inna szczeżuja przemieszcza się przy pomocy nogi, zostawiając na dnie meandrujący ślad. Spójrzcie, tuż obok środkowego małża przepływają dwie rybki, to różanki. Oglądają szczeżuję, żeby sprawdzić, czy nadaje się na żłobek dla ich dzieci. Tutaj też są muszle szczeżuj. Małże umarły, ale ich muszle zamieszkały nieśmiałe skorupiaczki, ośliczki. Żywią się szczątkami roślin i organizmów wodnych. To tacy wodni sprzątacze. Ośliczki są płochliwe i w ciągu dnia lubią się chować na przykład właśnie w opuszczonych muszlach. Rozmnażają się z jajeczek, które noszą jak raki pod brzuszkiem. Nad muszlami z ośliczkami widać pana ciernika, który buduje gniazdko dla swoich dzieci. Pracowicie znosi resztki roślinne i wije z nich zgrabną kulkę z otworem w środku. Obok zakotwiczył orzeszek. To owoc kotewki. Zaczął właśnie kiełkować. Nad ciernikiem, na trzcinie, siedzi owad. Płoszczyca, drapieżny pluskwiak. Potrafi zapolować nawet na małą rybkę lub kijankę. Wystawia coś nad wodę. To organ do oddychania, taka rureczka. Płoszczyca zbliża się do powierzchni i wystawia rurkę nad wodę. Potem może znowu spokojnie łazić powoli po dnie i polować. Do tego służy jej pierwsza para nóg. Łapie i przytrzymuje nimi ofiarę. To jeszcze jeden owad, którego raczej nie należy brać do rąk. Ukłucie bardzo boli, a w dodatku płoszczyca jest jadowita. W wielu miejscach pływają małe stworzonka podobne do pająków. To drapieżne roztocza, wodopójki. Oddychają całym ciałem, tlenem rozpuszczonym w wodzie.